Ja siemanko, z tej strony Kebus. No a dzisiaj film o tym oto samochodziku. Proszę bardzo, wsiadamy sobie i zaczynamy gadkę, nie? No i co? Witam Was serdecznie. Tutaj Kebus, widzicie mnie znowu na żywo, widzicie moją twarz, widzicie mnie. Wiem, że to jest wyczekiwany, niespodziewany film, bo nikt się tego nie spodziewał. Wiecie, trzeba zarabiać po cichu, chwalić się wszystkim, tak? Ale dzisiaj nie o tym, tak jest. Kupiłem Mercedesa na mój pierwszy samochód. Tak, mam 18 lat, tak, nie mam prawa jazdy. No ale zdarzyła się taka perełka, że stwierdziłem, że to jest po prostu, kurczę, wiecie, dolarki mi się od razu w oczach zaświeciły. Stwierdziłem, że tutaj można zrobić dużo rzeczy i potem to auto flipnąć, ale zobaczymy, jak to oczywiście pójdzie. W każdym razie jest to Mercedes W204 C-klasa, C200 dokładniej, w kompresorze. 184 konie, silnik 1.8. Jest to autko przyjemne. Miałem okazję, oczywiście nie ja osobiście, bo nie mam prawa jazdy nim jechać, ale ktoś mnie nim wiózł i powiem szczerze, że jest fajny. No i muszę wam powiedzieć, że autko jest naprawdę przyjemne. Jest tutaj dużo rzeczy tak naprawdę prawie w stanie idealnym. Apteczka jest w oryginale, no generalnie dużo rzeczy jest oryginalnych, jeżeli mam być szczery. Auto kupiłem za własne zarobione pieniądze. No i oczywiście tutaj podziękowania dla was, widzowie, no bo gdyby nie wy, gdyby nie to, że mnie oglądacie, gdyby nie to, że sam też dużo w to daję, no czyli to moja i wasza zasługa, to tego by nie było, tak? No jednak uważam, że jest to jakiś sukces w wieku 18 lat, totalnie za swoje pieniądze kupić auto, opodatkować je i jeszcze dodatkowo wykupić OC, nie mając prawa jazdy, co wiąże się oczywiście z większymi kosztami, no bo większość ubezpieczalni nie chce takich nowych kierowców, bądź kierowców, którzy nie mają jeszcze prawa jazdy, nie chcą po prostu ubezpieczać aut lub dają jakieś horrendalne kwoty rzędu 10 tysięcy. Oczywiście ja tyle nie zapłaciłem, nie oszukujmy się, bo jeszcze aż tak mnie nie posrało, no ale tak to wygląda. No co, zrobimy sobie chwilowe oprowadzenie po aucie, pokażę wam co i jak tutaj, bo jest kurczę komforcik, muszę wam powiedzieć, więc zaczynamy oprowadzanie, nie? Dobra, więc lekkie tutaj przywrócenie kadru. Włóżmy zatem klucz od Mercedesa. Przekręćmy go sobie. Elegancko tu się ten, no zróbmy na dwójeczkę, nie? Jedyna rzecz zrobiona w tym aucie to jest to coś. No jest to jakiś totalny Chińczyk i planuję go wymienić na jakiegoś CarPlaya, który rzeczywiście ma ręce i nogi i nie jest tanim Chińczykiem. Mamy tutaj schoweczek. Tutaj w oryginale powinno być to wysuwane radio, no ale niestety nie ma. Zobaczcie, tutaj jakiś kurczę wysuwany te, no luksus człowieku, tu jakiś ten, kurde, człowieku, nie? Tył to normalnie jest Maybach. No, szyby, nie szyby. No można tak o zrobić, o.
O, można zasunąć elegancko, zablokować tu wszystko. No, kierunkowskaz działa elegancko. To pa, automatyczny fotel, człowieku, ty, automatik, nie? Wszystko automatik. Tylne siedzenia też jest dużo miejsca. I teraz przeniesiemy się do tyłu. Przenosimy się do tyłu. Jest tu jedna rzecz do zrobienia i jest to to <laughs> lata. Ale w każdym razie pato, człowieku, nie? To jest chyba Maybach normalnie, bo tu se robisz tak. O, elegancko i pato. Człowieku, automatik, nie? Siada ci tu jakaś, wiesz, jakaś śliczna kobieta. Uj, ale trzasnąłem. I ty mówisz tak. No jakiś szampainik, coś tam. No zobaczcie, w ogóle to auto jest bardzo obszerne. Podoba mi się to, ja lubię takie limuzynowate auta. No i wygląda to naprawdę ładnie. Tutaj z przodu też macie. O Jezu. Tu macie takie ten, o, podświetlane. U, tu widać mnie bardzo. No więc jak jakaś dama chce się przejrzeć, to nie ma z tym totalnie problemu. I tu macie sobie, o, światełko, tu na kierowcę, tu na tego, no, wszyściutko jest. Tu światełko elegancko, no. Także naprawdę fajnie to wygląda, duży schowek, tu gdzieś jakieś schowki, tam też jest kolejny, no jest tego odgrom, jest tego masa. Tutaj jak chcielibyście, o, kierowcy, jakby żeby to było wypukłe, to też możecie mu zrobić. No i jest tego dużo. Z kluczyka się otwiera bagażnik, jest wszystko elegancko. Co, na sam koniec chyba to, na co wszyscy czekają, czyli dźwięk z rury. Dobra, niestety dźwięk będzie ze środka, bo nie wiem, jak kamery na rurę położyć, więc odpalę auto po prostu. Słyszeliście, niech chwilę pochodzi i ja zaraz tu przydymię, przygazuję, nie? Dobra, szybko otwarta na fulla i słuchajcie dźwięku tego potwora, nie?